Witam Was w moim nowym show na patelni. Dlaczego jest taka jakość i dlaczego nagrywam film iPhone'em? Historia jest długa i nikogo to nie obchodzi. Chodzi o to, że jestem na wsi i na wsi nie wzięłam, bo u mnie w domu, w moim domu mam kota. <laughs> I tutaj u mnie na wsi w domu nie mam aparatu innego, tylko mam iPhone'a.
Nikogo to nie obchodzi.
Okej, o co będzie chodziło w moim programie Na patelni? Dać na patelnię coś? Nie, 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 nie będę gotowała. Chodzi o to, że będę komentowała, że będę super. Po prostu Wam pokażę różne ciekawe rzeczy, które ostatnio miałam przyjemność, albo i nie, oglądać. I właśnie dzisiaj na pierwszy rzut, na pierwszą patelnię pójdzie.
Reklama telezakupów Mango.
Powiem tylko tak, raz włączyłam telewizor i już miałam przyjemność obejrzeć właśnie takie twórcze reklamy, także może zacznę. Pierwszy odcinek zawsze jest najgorszy, okej? <laughs> Powinna mieć słuchawki, a nie mam. O kurde, to nie to. <laughs>
Witajcie, nazywam się Liza Varga.
Liza Varga?
Mimo że mam 40 lat, nigdy nie korzystałam z zabiegów chirurgii plastycznej i nie boję się kamer.
Czekaj, czekaj, czy to jest naprawdę jej nazwisko? Liza Varga? Właśnie sobie uświadomiłam, że kamerka jest tu, a nie tu. I cały czas patrzę w złą stronę.
Możecie zrobić zbliżenie, śmiało. W porządku.
Okej, możecie zrobić zbliżenie. Śmiało.
W porządku. Czy marzysz o tym, by twoja skóra wyglądała młodo, świeżo i gładko?
Śmiało.
Czy marzysz o tym, by twoja skóra wyglądała młodo, świeżo i gładko?
Tak, marzę o tym? Nie?
Jeśli tak, to przygotuj się na zmianę, bo za chwilę dowiesz się, czego powinna używać codziennie każda kobieta.
Dobra, jestem kobietą. Jestem kobietą, ale chyba tego nie chcę używać codziennie.
Co to takiego? 3,5 roku temu zaczęłam stosować urządzenie Dermawand.
Dermawand.
Aby dowieść skuteczności, Dermawand używała go przez 12 tygodni na jednej stronie swojej twarzy. Zwróćcie uwagę, jak uniosła się jej brew.
W sumie, gdyby mi to uniosło brew, to nawet ciekawe, co nie? Boże! Patrzcie, jak uniosła się moja brew.
Linia uśmiechu została zminimalizowana.
Linia uśmiechu została <laughs> zminimalizowana. Okej.
Bo zawsze ogólnie produkty z telezakupów są dla mnie jakieś nieziemskie, niesamowite i magiczne. Lecimy dalej.
To zdjęcie zrobiono, gdy miała 42 lata, a oto Christina dzisiaj, 16 lat później. Nie poddała się żadnym operacjom plastycznym, a jej cera wygląda
Co? <laughs> Co? Tu jest taki Photoshop. Ona wygląda aż zabawnie, nie? Brwi od szklanki, ten uśmiech. Ile ona ma lat? 100? <laughs>
Ma jej cera wygląda na napiętą, jędrną i pełną blasku mimo 58 lat.
A, okej. 58 lat.
Ty też możesz osiągnąć tak niesamowite rezultaty.
I aha, o kurde.
Dzięki Dermawand ty też możesz osiągnąć tak niesamowite rezultaty w zaciszu własnego domu.
Dzięki temu produktowi ona wygląda jak 16-latka, no. Pozdro 600.
Jesteśmy pewni, że Dermawand sprawdzi się również w Twoim przypadku. Zaprezentujemy dziś na żywo rezultaty, jakich można oczekiwać od urządzenia Dermawand. Poznacie też specjalistkę do spraw pielęgnacji skóry Stella Riches.
Znaczy, ej, ja przepraszam, ale one wszystkie wyglądają po prostu tak sztucznie, tak dziwnie, jakby miały pełno operacji plastycznych. <laughs> I ja nie wiem, czy one mają zachęcać, bo nie, to nie działa na mnie, przynajmniej nie.
Dziękuję, Lizo. Abyście mogli sprawdzić te niesamowite rezultaty, zrobiliśmy każdej naszej modelce kilka zdjęć.
Ale te zdjęcia przecież fejkują! Wy kłamiecie! Te zdjęcia są przerabiane.
Julie, zaczynamy. Niech Dermawand działa. Obserwujcie uważnie.
O kurde.
Ja już widzę rezultaty.
Szczerze, boję się. Naprawdę boję się. Ta Julie jest przerażająca i to, jak naciąga jej tą brew, wygląda naprawdę dziwnie.
Od jak dawna stosujesz już Dermawand? Od około 8 lat. Moja skóra dzięki temu wygląda lepiej teraz, gdy mam 52 lata, niż w wieku 33 lat.
Ja nie mogę tego dłużej oglądać. Znaczy, ogólnie jestem naprawdę w szoku, bo ja się boję. Ja się pierwszy raz na jakieś reklamy boję.
Zwróćcie uwagę na kształt brwi Julie. Naprawdę się uniosła, a cały obszar wokół oka zyskał niezwykłą wyrazistość.
Nie! Nie! Ja nie mogę! Ej, teraz jestem w szoku, bo to naprawdę się jej ta brew uniosła.
Widzicie tę różnicę?
Ale ona wygląda lepiej <laughs> z tą normalną brwią. Dlaczego? Nie, no przecież ona robi tak. Nie, nie wierzę w to.
Niezwykłą wyrazistość. Widzicie tę różnicę?
No.
Obszar twarzy, gdzie wcześniej widoczne były kurze łapki, został wygładzony.
Nie wiem, jak to zrobili, nie wiem, jak to zrobili. Wiem, że ostatnią rzeczą, jaką myślę, że zrobili, to faktycznie, że ten produkt tak zadziałał. Myślę, że to nie jest zdrowe. I myślę, że to jest dziwne. I myślę, że tutaj ostro makijażysta. O mój God, ale to jest przerażające, ale jest przerażające, ej.
Należy dodać, że Julie paliła papierosy przez 20 lat, a dzięki Dermawand zminimalizowała widoczność pionowych zmarszczek wokół ust spowodowanych nałogiem.
Wiecie co? Wniosek jest tylko jeden. Jeśli palicie papierosy całe życie, olać. I tak później będziecie śliczni i piękni, kupicie sobie Dermawand, jak niemowlaczkę dupkę.
Zabiegi działające na tej samej zasadzie można wykonać u dermatologa czy w ekskluzywnych gabinetach kosmetycznych wyposażonych w profesjonalne urządzenia.
Wydaje mi się, że jednak jest różnica między zabiegiem w profesjonalnym studiu, tam gabinecie, a nie sobie zrobić... Znaczy ogólnie to zawsze mnie przeraża, że w tych reklamach robią takie bardzo dziwnie brzmiące, tak wiarygodnie, takie argumenty, takie naprawdę, że aż w pewnym momencie człowiek myśli, kurde, no faktycznie, fajne, kupię.
Dermawand działa w oparciu o tę samą technologię częstotliwości fal radiowych, ale jest małym urządzeniem przeznaczonym do stosowania w domu.
Co?
Ujędrnia i odmładza skórę, zapewniając Ci młodzieńczy wygląd i pełną blasku cerę. Dermawand sprawi, że nie tylko będziesz wyglądać lepiej, ale tak się też poczujesz.
Przecież to te zdjęcia to śmierdzi. Normalnie śmierdzą te zdjęcia. <laughs>
Poznajcie Barbarę, która ma 65 lat.
No jasne. Wiecie, jak Barbara teraz będzie wyglądała zaraz? Tak będzie wyglądała. Tak będzie Barbara. 65 lat ma. Zobacz.
Oto spektakularne rezultaty, które zapewnia technologia wykorzystana w Dermawand.
No a to nie jest możliwe. To nie jest możliwe. Tutaj są kwasy jakieś ostro wszczepione. Ja przepraszam, <laughs> ja zbyt poważnie to traktuję, ja nie umiem.
Jestem zachwycona poprawą stanu mojej skóry po 6 tygodniach stosowania Dermawand. Po prostu nie mogłam uwierzyć w efekty. Mimo że mam 65 lat, dzięki Dermawand wyglądam świetnie. Wiem, że robię to, co najlepsze dla mojej skóry i nie muszę zasłaniać się szalami. Używam Dermawand regularnie od 8 lat. Uwielbiam to urządzenie.
Ej, ona wygląda młodo.
Moi bliscy zapewniają mnie, że wyglądam
Ona wygląda bardzo młodo.
Moi bliscy zapewniają mnie, że wyglądam świetnie, a ja im wierzę. Widzę, że moja skóra wygląda fantastycznie, jest ujędrniona i ma młodzieńczy blask. A to wszystko dzięki temu urządzeniu. W kuracji Dermawand najważniejsze są rezultaty.
Liza Varga. To jest jedna z lepszych prezenterek, jakie w życiu widziałam. To jest Liza Varga, nie?
Prawda. Moje klientki uwielbiają Dermawand i rezultaty, które to urządzenie zapewnia.
Moje klientki uwielbiają rezultaty i to, co to urządzenie robi. O! Mam nadzieję, że wam się podoba.
Spłycone zmarszczki, uniesione brwi. Wszyscy są zachwyceni tą kuracją. Wyglądasz naprawdę dobrze, a jeśli nie wyjawisz nam prawdy, ja będę musiała to zrobić. Wiem, że wyglądam młodo jak na swój wiek. To zasługa Dermawand. Nie wyobrażam sobie dnia bez tego urządzenia.
Wyglądam młodo jak na mój wiek. I wcale to nie jest zdrowe odżywianie, wcale nie jest to zdrowy styl życia i to, że mam dobre geny. Po prostu Dermawand.
Tylko na połowie swojej twarzy przez 21 dni.
Ja i Ryszard naprawdę się boimy. Naprawdę się boimy. Nie, Ryszard? Puszczę ci kawałek.
Będę używać Dermawand codziennie.
Nie wiem, czy słyszeliście tą muzykę, ale tam był taki anielski śpiew. Wow. Dobra reklama.
Codziennie rano i wieczorem, bo naprawdę widzę rezultaty.
Co?
Po zastosowaniu Dermawand od razu zauważyłam efekt. Zobaczyłam, że skóra wokół
Co? Musieli znaleźć aktorów, którzy mają dwie różne twarze. Albo takich jakoś scharakteryzować, nie wiem, ale kto by się zgodził, żeby połowa twarzy była robiona, a połowa nie i nagle, <laughs> jeśli to naprawdę działa, to co ja bym miała jedną brew? Uuu, jedna jest Dermawand, a druga nie? No, co?
oka i brew mi się podniosły. Gdy wypróbowałam Dermawand, nawet mój mąż zauważył różnicę.
Nawet jej mąż to zauważył. Ej, tutaj akurat przyznam jej rację. Jeśli mężczyzna widzi różnicę, to naprawdę jest różnica.
W dzisiejszej prezentacji widziałyście prawdziwe rezultaty, których doświadczyły kobiety z różnych grup wiekowych.
Nie, ale jak się mówi prawdę, to nie trzeba się za bardzo tłumaczyć, a oni jakby tak jeszcze podkreślają, że to jest prawda, to jest prawda, to jest naprawdę...
Prawdziwe. Prawdziwe.
To na pewno naprawdę, naprawdę prawdziwe zdjęcia, prawdziwe, prawdziwe.
Drogie panie, mam 40 lat i dzięki urządzeniu Dermawand wyglądam dziś lepiej niż kiedykolwiek wcześniej.
Prezenterka, tak jak mówiłam, Liza Varga, Liza Varga.
Dermawand to fenomenalne urządzenie do
Ja nie wiem, ale ona wygląda jak 16-latka, no.
pielęgnacji skóry, które można stosować samodzielnie w domu.
Wiecie co, poczułam to.
Dermawand działa na tej samej zasadzie, emitując fale radiowe.
To działa na tej samej zasadzie po prostu, że tutaj macie też fale radiowe, no to mi podniesie te brwi, no to się cieszę.
Również skórze energię cieplną i stymulacje niezbędne do regeneracji i odnowy. Energia cieplna wspomaga produkcję kolagenu i elastyny. Energia cieplna wspomaga
No to dobra, mnie kupili, nie? Już pokazali jakieś dziwne rzeczy, których nie rozumiem, już powiedzieli parę nazw, których nie wiem, ja już kupiłam to, ja już wierzę wam, jest naukowo, jest profesjonalnie, ufam temu produktowi, ufam!
trzy kluczowe elementy: energię cieplną, stymulację i tlen.
Ja się nie dziwię, ja bym była tak przestraszona, że faktycznie bym aż podskoczyła, bo codziennie wstawać, żeby sobie 3 minuty robić małe elektrowstrząsy na twarzy.
Wow, wow.
Zwykle ponad 500 zł, ale w tej wyjątkowej ofercie telewizyjnej zapłacisz znacznie mniej. Do zamówienia otrzymasz gratis praktyczną kosmetyczkę o wartości 69 zł
Dobra, nie byłam przekonana, ale jak jeszcze te gratisy dali, no to w ogóle biorę, biorę, biorę.
oraz specjalne DVD z instrukcjami warte 129 zł.
Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek na patelni Wam się mniej więcej podobał i mam nadzieję, że Wasze brwi będą sterczały ostro, ładnie i pięknie. Wiem, że to jest ten odcinek to jest w ogóle taki naprawdę bardzo, bardzo eksperymentacyjny, eksperymentuję i robię taki, próbuję i zobaczymy. Jeśli Wam się spodoba, a nawet łapki w górę i tak dalej.
Nie zwlekaj.
Jeśli Wam takie coś, taki content się podoba, bo mam naprawdę jeszcze parę perełek i rzeczy, które naprawdę bym chciała pokazać. Okej, bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, łapki w górę, jeśli się podobało i oczywiście subskrybujcie. Pierwszy odcinek, dawajcie znać, jak to wam się podobało. <laughs> No to cześć, pa, pa, pa.